I teraz w jaki sposób się nauczyć najlepiej blacharstwa? No najlepiej zrobić jakiś samochód, który jest pognity, kupić i go zacząć robić. Co tu widzimy? Ho, ho, ho. No tak. Kupfer Schweiß Spray, Kupfer Schweipunkter Weisugel zum Punkt Schutzgas Schweißen Verbasser den Kontakt Schutz Schweißpunkt und Bleiche vor Korrosieren. Powiem wam szczerze, trzeba było to oddać na słom jednak. No, to jest tragiczna to jest sytuacja. Kiedy tak wygniła. No siema, witam was wszystkich w nowej serii na kanale. <laughs> Czyli nauka blacharstwa. Jeszcze nie wiem, jak to będę nazywał. Nagrywam tak nietypowo, zaczynam od nagrywania z głowy, ponieważ ja bardzo nie lubię, jak oglądam filmiki na YouTubie, jak ludzie przez 15 minut opowiadają, co będą robić i dopiero potem to robią. Znaczy no, wolę po prostu straight to the point. I tak samo ja unikam raczej, żeby w swoich filmach tak robić, chociaż niestety się tak zdarza. Dlatego tym razem od razu zacznę robić, a w międzyczasie wam opowiem, może trochę nieskładnie, o co chodzi. A może sobie jeszcze po rękawiczki skoczę, bo rozwalone mam ręce od tych robot przy samochodach. Jak teraz jest takie ględzenie, że o, AI zabiera pracę <laughs> i tak dalej. I co się z tymi ludźmi podzieje, to zamiast ględzić, to warto <laughs> zainteresować się jakimś innym fachem na przyszłość. I w moim przypadku, no tak się zastanawiam, czy by przyszłościowo nie zająć się blacharstwem samochodowym, bądź też składaniem silników. Przy czym ani razu nie spawałem samochodu, ani razu nie spawałem samochodu i ani razu nie składałem żadnego silnika. I teraz w jaki sposób się nauczyć najlepiej blacharstwa? No najlepiej zrobić jakiś samochód, który jest pognity, kupić i go zacząć robić. Jak widzicie, ja jestem hondziarzem. Ta Honda jest zgnita. Ta Honda potrzebuje spawać taki kawałek podłogi, a ta Honda zgniła ostatnio. Także od niej chciałem zacząć. Mogę wam pokazać. O, jak widzicie, tu jest zgnite. Nie wiem, czy macie na to kadr. Więc tu trzeba wspawać taki kawałek, bo jest dziura na dwie pięści. Ale może zacznę od tej, bo na tej się można łatwiej nauczyć, bo na tej mi tak nie zależy jak na tej, bo to jednak jest samochodzik, z którym wiążę długą, długą przyszłość i raczej nie planuję go nigdy w życiu sprzedać, tego czarnego główienka. A to zdemontujmy fotel i zobaczmy, jak wygląda sytuacja podłogowa, bo dziura jest gdzieś tutaj albo tutaj, chyba tutaj.
No. Także tutaj nie ma kawałka blachy w tym miejscu. Kurde, tu jest problem, bo tu już zapakowałem siedzenia, bo myślałem, że to w ogóle pójdzie na złom. Już, a fotele chciałem wyjąć i wsadzić te, także trochę tu jest mało miejsca. Dobra, trzeba to będzie jakoś upakować. 14, to w sumie 12 tam też jest. No, także jeszcze nie wiem, jak ta seria się będzie nazywać na YouTubie. Ale jak widzieliście, u mnie na YouTubie są takie różne serie. One mają swoje kolorki, nie wiem, czy zauważyliście po miniaturkach. Każdy rodzaj filmiku ma swój własny kolorek, także jeszcze nie wiem, jak się ta seria będzie nazywać, jaki będzie miała kolorek. Najprawdopodobniej niebieski, bo chyba jest wolny. Ale będę musiał wymyślić jakąś taką fajną nazwę, co się może będzie fajnie klikać. Bądź też nie. W sumie tą konsolę środkową też trzeba będzie zmontować. Czemu taką dużą przedłużkę sobie wziąłem? Nie wiem. Dobra, teraz tak. Czy to będzie, czy to schodzi tak na klipsach? To jest, czy jak to jest zrobione? Ja. W ogóle tą serię będzie można jakieś sezony podzielić, tak Łoza dzieli se na sezon odcinki. I w sumie pierwszy sezon to będzie na przykład ej9, a drugi będzie na przykład EG3. Także no kurde, im więcej myślę o tym, to tym większy to robi sens w mojej głowie. O. Jak to jest kurwa złożone? O. Dobra, mamy. Co tu widzimy? Ho, ho, ho. No tak. Mamy dziurę pierwszą. Kurde, też wygłuszenie jest. Próg wewnętrzny też jest gnity. Aj, karamba. Ale ta poprzecznica, która trzyma fotel, nie jest taka zła.
Aha, świetna sprawa. Trzeba nabić jedenastkę, kurde. Masakra. Pierwsze spawy tak czy siak już za mną. Musiałem naspawać <clears throat> nakrętkę na tą śrubę, bo niestety się troszeczkę zamieniła w nit. Także taka spaweczka w sumie z Lidla, Parkside. <laughs> Fajna sprawa, nie trzeba taskać dużej butli z gazem, dużego migomatu, tylko taką pierdolnickiem. Oczywiście do blacharki kupiłem sobie już taki normalny migomat z Ideala na gaz i tak dalej. A to jest tylko takie poręczne, że po ogrodzie coś porobić, trzeba coś pospawać albo coś, nie? Dobra, to jest tak. Plasticki. No to jest zdrowizna. Komp. Chyba zdrowizna.
Te kompetencje tego wybrańca zarysowane. Na czynienie kogoś ważniejszym, tak? Jest za tym jakaś sankcja religijna, to namaszczenie jest związane z błogosławieństwem Bożym i to jest... Ale pytanie, czy to istniało rzeczywiście w epoce monarchii, tego nie wiemy, bo teksty, które mówią.
No i dobra. Wydupcona wykładzina. Można zobaczyć, co kryje środek. Wszędzie jakieś takie różne rdzawki, ale to raczej jest powierzchowna korozja. Także to nie jest nic głębokiego. No tylko oczywiście tutaj. Zobaczymy zaraz, dokąd to sięga.
Dobra, podniosłem sobie tego dziada, jak widać, troszeczkę do góry. I zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. No, podłoga wygląda tak. W sumie tylko tu jest tragiczny moment, a cała reszta wygląda tak znośnie, powiedział. Tam jeszcze jest dziura przy jednym podciągu, ale reszta podłogi. Tu są bardzo te traumatyczne miejsca w Hondzie do mocowania. No tu sobie już wygiąłem ten wahacz. Znaczy nie wahacz, tylko ten podciąg. No ale tu często to gnije, jak widać, to jest mocno zakorodowane. Ale jeszcze jest wszystko tutaj blacha, zaraz ściągnę tą dokładkę, to więcej zobaczymy, ale już zobaczyłem większe zniszczenia. Jeszcze nadkole zostało do roboty. Zobaczcie się. Tu normalnie brakuje kawałka blachy. No praktycznie to całe pracuje tutaj, bo to... Oderwę to. No. I tu całe nadkole nie istnieje. Ciekawe, czy są no nie no, to po prostu... I tu jest próg wewnętrzny już. No, mogę nas nadsadzić. No. Fajnie. Fajny projekt. Może jakoś postawię to na kobyłce. Wtedy będziemy mogli zdjąć koło i zajrzeć do środka.
Kurde, ja teraz do wszystkiego te maski zakładam.
No, ja nie miałem przyjemności wyciągania.
No, ja widziałem.
Ja miałem na szczęście, tylko sobie wyciągałem w lustrze kawałki, co mi spadły tak, że się nie wbiły. To świetna zabawa to była, nie polecam.
Kurna, tu jeszcze trzyma. No tu.
Ciekawe, czy jest reparatorka tego w ogóle sierpa. Bo to ten sierp to też jest w takim stanie. O!
Puszczaj. No to tu jest... To jest niezły.
To nie. <laughs> To kurde, można było to jechać do końca, bo w sumie jak to tu jest. No nie było tego czuć, nie?
No ja tak właśnie ci mówiłem, że to gdzieś tutaj jest, dlatego nie chciałem tego tak tutaj, ale no.
Ale jest.
Ale jest już. Jak widać, świetna aura pogodowa. Kurwa, cały rok nadupca deszcze, normalnie jak w Wielkiej Brytanii się można poczuć. Bo słońca to było bardzo mało <laughs> tego lata, a teraz jesienią to już w ogóle. No, ale jak widzieliście w poprzednim klipie, wracając do tematu, kolega wpadł, to wycięliśmy kawałek tego próchna tutaj. No i odsłoniło nam się całe wygnicie, to praktycznie nigdzie się już nie trzyma. Może tu na końcu się trzyma budy jeszcze, a tak to wszędzie już nie ma w ogóle nadkola. Ale przyszła reparaturka, oczywiście nie ma reparaturek do Civiców, ale są reparaturki do Preludy i podobno jako tako pasuje, więc spróbujemy ją jakoś dopasować. Muszę uważać, bo to kurde strasznie ostre końcówki, żebym się nie pociął. No, ale dzisiaj jeszcze, także to dzisiaj mi się wydaje, że w tym odcinku wytniemy jeszcze ten kawałek podłogi, także zrobić tutaj kwadrat. Znaczy nie kwadrat, tylko prostokąt. I już będziemy wiedzieć mniej więcej, jaką łatę musimy tutaj zapodać. Tylko to jeszcze muszę odkręcić te cięgna. No i może jeszcze wytniemy trochę tego nadkola. W sumie Arek mógł trochę bardziej pociągnąć do góry. To byśmy mieli lepszy widok. Ale myślę, że myślę, że w połowie będziemy ciachać. I może przymierzymy reparaturkę preludowską, czy rzeczywiście tak tu pasuje plug and play, nie? No. Więc taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Ciekaw jestem, <laughs> co myślicie o tej serii. Dobra, no to odkręcam te pierdolniki, no i wycinam tamto. Kurde, muszę tam jeszcze głębiej pociągnąć to cięcie, bo tu dalej niewiele jest tego metalu. Dobra, dajcie mi chwilę, żeby tam wiązki się jednak pozbyć stąd i będziemy mieli czystsze pole gry. Przynajmniej w tym temacie. Dobra, pogoda się niewiele poprawiła, nawet się pogorszyła, bo zaczęło napieprzać deszczem. Ale tak, udało mi się zrobić takie coś, czyli takie wycięcie. No i obszlifowałem krawędzie tego wycięcia, też od dołu oszlifowałem, zdjąłem tą powłokę tej gumy. Szlifowałem to lamelką na przemian z włosami mieszkańca pewnej części świata.
No i w każdym razie taki jest tego efekt. Już tego nie nagrywałem, tego szlifowania, bo cały czas zdejmowałem i zakładałem maskę, bo w niej niewiele widziałem, a bez maski to, jak widzicie, lepiej nie szlifować. Więc no, teraz psiknę to takim czymś, forczem Kupferschweiß Spray, Kupferschweißpunkter Weisugel zum Punkt Schutzgas Schweißen Verbasser den Kontakt Schutz Schweißpunkt und Bleiche vor Korrosieren. Albo spawalniczy spray <laughs> po polsku. Polecał mi to Arek i też widziałem, że właśnie dużo osób używa w blacharstwie tych sprayów miedzianych i no po prostu to jest jako taki podkład i takie miejsce, no jak się szczególnie spawa na zakładkę, to warto to psiknąć. Dobra, to obszprejuję to wszystko tutaj. No i zaraz przejdziemy jeszcze do nadkola i tam zrobimy ciachu ciachu i zaraz zobaczymy, jaki tego będzie tam efekt. Trochę tam odkurzyłem próg, także tam będzie trochę mniej syfu. No. <laughs> Dobra, szprajuję to. Ok, zdjąłem zderzak. I teraz możemy zobaczyć tutaj wszyscy cały ten okaz zgliszczy i rozpaczy. Czyli tak. Ogólnie tu jest ten próg. A, muszę się uważać, żeby się z nim znowu nie pociąć. Ogólnie tak, czyli to jest ta blacha tutaj, to jest ten próg wewnętrzny, znaczy w sensie tego, co widzimy w samochodzie jakby. I jakby nie ma tych wzmocnień po środku tego, z tego co widzę. No i tu idzie to nadkole. Ono tak jakby zamyka całe to wszystko. A tu jest po prostu taka blaszka pyk pyk, która po prostu zamyka. Aż kurde. Muszę rękawiczki założyć. Która po prostu zamyka tą przestrzeń tutaj, nie? No to trzeba zrobić tak. No to nawet widać, że ten kawałek tej blaszki, gdzie ona była zgrzewana w tym miejscu, nie? Taki prostokącik. Mam to nadkole z Preludy. Póki co średnio wiem, jakby ono to miało pasować. No widać, że jest troszkę większe to nadkole niż w Civicu. Czy ono jest tak samo zgrzewane? Chyba tak. Znaczy na pewno tą blaszkę zaraz wytniemy, ten prostokącik. I jakby tak wyciąć całe to nadkole aż dotąd. I wtedy byśmy mogli użyć tej części tutaj. No tylko czy tam jest do czego zgrzać? Nie, no chyba jest tam do czego zgrzać, jak on to jest zgrzane tam. On tak jeszcze dziwnie zachodzi tam z tego co widzę. No powiem szczerze, że to jest taka sytuacja, że nie mam pojęcia, jak do tego się zabrać.
A ona jest wygnita aż dotąd. Ten kawałek tutaj też musimy nad wlewem dociechać do końca. Kurwa, jak ja to potem załatam ten fragment, to nie mam pojęcia. Dobra. Trzeba ciachać, a potem się <laughs> zastanowić, jak to pospawać do końca. Tutaj w ogóle jest ciekawa sytuacja, bo ta blaszka, co myślałem, że po prostu jest tak taki kwadracik, tutaj prostokącik spawany, to nie, bo tutaj jest taki, no nie wiem, taka zakładka. Tutaj ogólnie się trzy różne, nie, cztery różne blachy spotykają. Nadkole to ta blaszka, próg wewnętrzny, a nie, chyba trzy. No nie wiem, no w każdym razie to jest kurde dość grubo nawalone tego towaru. Ale my się chyba raczej tym nie będziemy przejmować, nie będziemy tego odbudowywać na klasyczka, tylko chodzi nam o to, żeby zatrzymać tam korozję. Tutaj wyciąłem też, jak widzieliście, tą resztkę tego poszycia. Nie chciałem tam wchodzić głęboko, bo tam już jest, nie będzie widać, ja też zresztą nie widzę, bo już kurde powoli ciemno jest i musimy zakończyć odcinek, przynajmniej pilotażowy. Ale tu jest to wlew paliwa, więc nie chciałem tam głęboko wchodzić z tarczą, nie. A i tak, no tutaj jest jakby w miarę okej, nie będziemy tego na zero korozji robić, tylko po prostu tak tyle o ile. Dobra, teraz tniemy to mniej więcej tak w połowę to nadkole i zobaczymy, co los nam przyniesie. No będziemy się tylko musieli zatrzymać gdzieś tutaj przy wlewie. Kurde, nie wiem, czy widzicie, bo... O, teraz będziecie widzieć. No, także taki jest rozmiar zniszczeń. I myślę, że będę po prostu tak gdzieś mniej więcej w połowie ciął, bo no mniej więcej do połowy jest to nadkole zgnite. I zatrzymam się gdzieś tutaj, chociaż kurde, to też przy wlewie jest. Przydałoby się ściągnąć tą plastikową osłonkę i zobaczyć, jak ten wlew tu idzie. No widzicie, kurde. Chciałem to auto złomować, jak zobaczyłem, że jest dziura tam w podłodze. No a teraz ta dziura w podłodze stała się najmniejszym problemem, bo tam w sumie dwa arkusze blachy i siema, nie? A z tym nadkolem... Kurde, nie wiem, jak to zrobić. Kurde, dużo tu jest wyżarte. Oj, ojej. Chyba powiem wam szczerze, trzeba było to oddać na złom jednak. No, to jest tragiczna to jest sytuacja. Kurwa, kurwa, kiedy tak wygniło.
Szlifierka już mi się przegrzała. <laughs> Nie chcę szlifować dalej. Raczej ciąć. No i widać, widzieliśmy całe to nadkole. Praktycznie do momentu też trzeba było wyciągnąć tutaj wzdłuż tej linii. O, bo to już jest zdrowe. Także co? Wydaje mi się, że na tym zakończymy pierwszy odcinek. Dość sporo rzeczy to się tu działo. Już trochę powycinane jest. Mi się wydaje, że w drugim odcinku jeszcze będziemy tutaj wycinać i przymierzać może reparaturki i w trzecim spawać. Coś takiego może bym mi to widział. Tu jeszcze będziemy musieli wyciąć taki otwór rewizyjny, żeby się rozprawić z tą dziurą tam. Taki jest stan rzeczy. Ta nadkole z preludy tak średnio pasuje. Średnio w ogóle. Ale będzie po prostu wytnę taki kawałek niego, taki łuk i ten łuk tam jakoś przypasuje do zaistniałej sytuacji tam. Tutaj pójdą proste arkusze blachy. No. Także co? Już tyle w tym odcinku. Liczę na wasze komentarze, w szczególności negatywne, krytyczne, bo wiem, że dużo rzeczy tutaj robię źle i liczę na to, że mi powiecie, co robię najbardziej źle. Bo niektóre rzeczy akceptuję, że robię źle w stylu, że to powinno się wyczyścić. Nawet nie wiem, czy to nie było wcześniej spawane, bo taki jest tam nadziurgany trochę tam tego, że to się powinno do gołego metalu żywego robić, że tam się powinno całe oczyścić, ale umówmy się, nie chcę sobie robić mega dużo roboty z tym samochodem. No. I robię to troszeczkę tak na odwal się, ale żeby było legitnie. No. Także co? Trzymajcie się, elo.